Witajcie, dzisiaj zapraszam Was do recenzji głośnika divoom Voombox Travel. Głośnik prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, jest on wykonany z, głównie z plastiku oraz z gumy, co sprawia, że jest on tak zwany water resistant, czyli jest on zachlapaniu odporny, więc sprawdza się on bardzo fajnie na przykład na plaży czy też w innych miejscach, w które możemy go zabrać. Głośnik działa przez Bluetooth cztery zero, dzięki czemu przy połączeniu się z naszym telefonem nie zabiera on dużo energii. Jak na tak mały głośniczek to gra on naprawdę rewelacyjnie, tym bardziej, że mając pod sobą jakieś podłoże, bas, który wydobywa się z tego głośnika, jest naprawdę bardzo dobry. Jeżeli chodzi o inne opcje divoom Voombox Travel, to można przez niego rozmawiać przez telefon bezprzewodowo, czyli nasz telefon jest połączony przez Bluetooth z głośnikiem i możemy taką rozmowę sobie podgłośnić czy też odebrać, nawet wtedy, kiedy nie mamy telefonu w pobliżu. Sam głośniczek sprawdza się rewelacyjnie, jeżeli chodzi o jakość dźwięku i tutaj naprawdę muszę przyznać, że jest to lepszy produkt pod względem dźwiękowym niż divoom Bluetooth Solo, który też recenzowałem. Jest on naprawdę bardzo fajny. Obydwa głośniczki są oczywiście godne polecenia i jeden i drugi nadaje się do słuchania muzyki gdzieś poza domem lub też w domu i wtedy naprawdę można zobaczyć, że ten dźwięk jest bardzo fajny. Voombox Travel trzyma sześć godzin na baterii. Oczywiście ta bateria jest ładowana przez kabelek micro U S B i nic tutaj nie, nie mam do, do zarzucenia, jeżeli chodzi o baterię, bo naprawdę sprawuje się to wszystko, e, bardzo fajnie. Głośnik dostępny jest w różnych wersjach kolorystycznych, między innymi w czerwonym, zielonym, pomarańczowym, niebieskim, e, także każdy powinien znaleźć coś, mm, dla siebie. Tak naprawdę mogę Wam serdecznie polecić divoom Voombox Travel, ponieważ jest to głośniczek, który jest bardzo dobrze wykonany, jest on zachlapaniu odporny, więc można go zabrać naprawdę w wiele miejsc i dźwięk wydobywający się z tego głośnika jest zadowalający jak na tak małe urządzenie. I muszę tutaj przyznać, że głośność, y, tego głośniczka jest naprawdę wysoka, więc, e, można gdzieś na otwartym terenie naprawdę dosyć głośno tą muzykę, e, puścić.
Bardzo fajnym też jest tutaj zrobiony ten uchwycik, który możemy sobie zamontować ten głośniczek, chociażby na przykład do roweru, czy też do jakiegoś wózka, jeżeli na przykład, nie wiem, mamy taką potrzebę, to jest to naprawdę bardzo fajny produkt. Zapraszam Was do kolejnych filmów i do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję za udostępnienie głośniczka firmie J M T Partners. Pozdrawiam.